Co? No same śmici zostały, te Marcelego, on takie właśnie przynosi mi żywca. Siema Artuś. Słuchaj, sprawę mam, przyjdziesz jutro do mnie? Kurde, ja potrzebuję jutro. No. No dupa, to żeś teraz się popisał. To zobaczymy, bo jak dożyję do piątku, to będziemy się zastanawiać. Dobra, hej, yo, hej. I co, działa?
Tak.
Chyba tam wejdę, wiesz?
Tak, no to wbijaj.
Tylko nie wiem, czy ten...
Tylko nie stawaj na krawędziach, bo to
Nie wiem, czy dam radę wyjść stąd, ale dobra, już wejdę.
po rurkach, nie?
Myślisz?
O, jak już jest ten.
Ja jestem gruby, to już mogę nie wyjść. Poważnie? Wejdę tu?
Dasz radę.
Podniosę tak nogę wysoko.
O, uwaga tylko na plastik. O, elegancko.
Aki gówno.
Ciepła?
A, śmierdzi.
Większość dnia to chyba jest na słońcu, nie?
Wiesz co? Nawet nie. Powiem ci, że właśnie rano jest trochę słońca, a później już siedzi w cieniu, wiesz? Bo się chowa tam za budynek.
Dobrze, nie?
To jest tak, jak miałem akwarium, jak byłem mały, nie chciało mi się myć, to raczej odpokutowywać.
Ładnie.
Wali tu jak w ruskim czołgu. Ale no cóż z tego. Miłość wymaga poświęceń. Piękna robota. Mógłbym takim zostać zawodowym czyścicielem karasiowych główien. Fajna robota.
Jakie echo tu masz?
No, mówię, że mógłbym takim profesjonalnym czyścicielem karasiowych główien zostać. Robota bezstresowa. Ze zwierzętami.
Ale w zamian za to myślę, że się odwdzięczą i będą brały.
No mam nadzieję, bo póki co to bardzo nielicznie i słabo się chcą odwdzięczać.
Jakbym zrobił taki dom.
Nic przyjemnego.
Mam tylko godzinę baterii, bo nie wziąłem. Zaraz najwyżej przypauzuję to mycie główien.
No na tym.
Dobra.
Miejmy nadzieję.
Tu już się odbywa. Czekaj, nie urwę tych kabli tam, bo tam może być braknąć kabla.
Czekaj.
Poczekaj, zobacz sobie. Ja podniosę na hama, a ty zobacz tam, co się dzieje. Poczekaj, tu jakiś kabel się zaplątał.
Czekaj.
Czy co teraz? Tego podnosimy ile wyżej? 20 centów czy wyżej?
Tak, 20 no. Tego 20 wyżej. Czekaj. O. Teraz dobrze. Moment. To sobie wyprostuję. Sekunda.
Czy to piach, czy ikra? Nie no, chyba piach. Już?
Czekaj. Nie, bo to są tylko w jedną stronę.
Co?
Tylko w jedną stronę są te pozy.
Wytrzyma, nie przejmuj się.
Ale nie siądzie na tym. Trzeba położyć tak samo w tą stronę.
Dlaczego?
Wiesz, o co mi chodzi?
A dlaczego? Aha.
Bo pozy tylko w tą stronę. Myślałem, że jeszcze w tą idą. Ale ten. Dobra, czekaj. Wiem.
Dobra, coś się popodkładam. To dawaj, to...
Suniemy go na chwilę.
No.
Starczy tego kabla.
Poczekaj.
Czekaj.
Tak, bo on tylko tu sobie leży. No, to jednego.
Pociągnąć tamtą, a ja wsunę następną. A potem nasadzimy. Pociągnij jeszcze. Da radę jeszcze? O, czekaj. Moment.
Poważna robota.
Czekaj, ułożę od razu. Dobra.
Ciep, do góry.
O, do góry. Moment, zabiorę kable. No, dawaj.
Czemu Kain zabił Abla? Bo mu nie obciągnął kabla. Oj.
Git.
Zajebiście. Myślisz, że git?
No.
Stabilna jak forma krzynówka. Dawaj go tutaj się dołoży.
O. O, to przesuwamy palety bliżej ściany, czy nie?
Nie przeszkadzaj. Aha.
Myślisz?
Aha, żeby...
Równo stały, nie?
No. Poczekaj. Ty, tu sól drogowa. O, o.
No.
Miałem piękną sól drogową.
A, <laughs> nie, to spokój.
Dobra. Woda odparuje. O, wodą z solą sobie ten, przecież sobie nogi domyję.
O. Będzie zdrowy.
Dobrze jest.
Zdrowy.
Ja tu zawsze sobie tak wylewam tą sól i bawię się tym kablem w wodzie. Poczekaj.
Teraz czekaj.
Samo życie.
Może moment. Jest duże.
No.
Przesuniesz równo?
Wiesz co? Tą stronę tak, ale tamtą ja muszę wziąć tu.
Czekaj.
Dasz radę to kopnąć?
O, jest.
Jest? No i co?
No i git chyba, nie?
Trzyma się. Jak umarły książeczkę trzyma.
Dobra. Nawiercamy.
Od zewnątrz, od wewnątrz?
A zobaczmy zaraz.
Nikt nie dzwoni. Nikt nie kocha. Życie. To tak strasznie tutaj. O. No jak ładnie, od razu lżej. Na umyśle. Trzeba będzie tu schody uspawać. Ty, a jak wysoko musi stać ta beczka?
Beczka. Jeszcze trochę wyżej niż ten mały. Grawitacyjnie wszystko zrobimy, nie?
Myślę, co by tutaj dać jej.
Wiesz co? Beczka to już nie będzie... O, zajebisty tam masz te. Z brzozy, patrz.
Aha.
O, i na nim postawimy, myślę, że będzie git.
Tak?
Aha. Przyturlamy to tylko przestawimy pompę.
Ten ponton tu zawsze leży. Rusałek nie ma, bo sucho. Nie, nie, spoko. I tak się w robocie próżniaczę, to coś porobię chociaż. Cicho, bo się teściowa dowie mnie zwolni. Dobra, takie drzewko to nie drzewko. Wstawaj. O, o. I tak było skisłe. Siema. Już?
Na pamiątkę.
Ua.
Pierwsze cięcie jest. No i...
Wiesz co?
No.
Ale tam jest dziura. Więc nie wiem, czy nie musisz trochę niżej jeszcze wywiercić, bo widzisz? Tam jest dziura i tamtędy się leje.
Kurde.
To takie lifehacki są. Wiesz.
No to lifehack jest teraz, naprawdę.
To śmiało ciachnij tu.
Tak?
No, tamtędy chyba nawet widać, że są zacieki. Zapomniałem ci powiedzieć.
Myślisz, że tu...
No, nawet możesz trochę wyżej. No, no.
O, tak? Okej.
Palca już widać.
O.
Bateria?
Może, ale mam drugą. Proszę.
Co tam jest, man? Co? Ty, drzewko ci ktoś rozjechał.
Nie, kabel, ty.
O, kable.
No ja.
Adaś, co psikasz ponton? Chcesz, żeby nie brały? Nie wolno psikać, bo będą sumy czuły zapachy. A niechcący ci przejechałem tym. Piękiem po tym.
Dobra. Tak, tak. Dobra.
Co to?
Uszczelki. Teraz wiesz co. Przepuścimy sobie przez to. No. Tego nie potrzebujemy, bo to jest narzynka. O.
Ale małe tam te ryby były. A, czekaj!
Może to będę musiał sobie jakieś schodki zrobić, żeby ten...
<laughs> Żeby tam wchodzić do nich.
Tak.
Będzie czysta taka woda, że będzie można się kąpać.
Tu właśnie. Uuu, echo.
No, jest, jest.
Ty, jakby stąd było.
Mhm.
No naprawdę wygląda, byś to miał przemyślane, muszę to przyznać.
No.
Ja bym pewnie zrobił partyzantkę.
Też.
A w połowie o tym zostawił, bo stwierdziłem, że mi się tego nie chce robić. No i niestety tak najczęściej to wygląda.
O.
Kiedyś obiecałem sobie, że posprzątam garaż.
<laughs> To tak jak ja.
No i nie wyszło. Zmienię im wodę w obu tych mauzerkach. Tylko że no tam pewnie ta woda powinna odstać trochę taka, ale dobra, nie mówię.
Trochę powinna tak, ale...
Będą miały przyspieszone odstawanie.
Słuchaj. Powinno być git.
Trzymaj jak umarły książeczkę.
No i to wiesz, przepust mamy pierwszy, rozumiesz, zrobiony i teraz nastąpi odmierzanie, jak długi ten. Jako...
A to normalnie z góry się to będzie lało, nie? Czy jak?
Tak, tylko teraz odmierzymy. Grawitacyjnie się będzie lało mniej więcej.
Czy gdzieś tak o dotąd, tak? Czy tam dotąd?
Tak. Zaraz zobaczymy. I od razu utniemy.
Masz taką obcinarkę?
Tak jest.
Wow. I ty mi zaimponowałeś.
Szwagra. Szwagierka. Czekaj. To dojdzie tu. Mniej więcej, żeby wpadało na środku. To gdzieś tu, nie? Dobrze będzie?
O, piękność.
Dobra.
To tak uchamra? Ty uchamrało, nie?
Mhm. No i teraz
Podoba mi się to.
mamy tutaj taki sprawunek. Rozkręcamy go.
Jak się to nazywa? Taki jest system, czy co to?
PE, rura PE.
O. A ten cwancyk, co go tam wkręciłeś?
Tu?
No tam cały ten łeb, to. No cały ten zawór, czy co to jest?
No. Ta, wiesz co, no to jest taki, wiesz, właśnie żeby przejść przez coś, nie? To jest łącznik taki do rury PE. A tu jest taka specjalna narzynka, w środku tu jest o-ring. Zajebista sprawa to jest ogólnie, zajebiście to jest przemyślane. Tak jest.
Mhm.
Coś ci pomóc? Bo ja to za statystę robię.
Nie, wiesz co, muszę tutaj docisnąć, bo ściana jest dosyć krucha. Spróbować tylko tu na przykład pchać, pomóc mi.
Pchaj do samych jaj.
O, tak.
Poszło?
I teraz tak, do góry czy w dół? W dół chyba. O, oprze się przy okazji. O, dobra. Jakby stąd było. Wymierzone jak.
Czekaj, ja tutaj będę... Weź nogę.
Dobra.
Będę tutaj polewkę robił, żeby się te trocinioki nie pukały.
Złapiesz. Aha, masz to już złapać ręką?
Co? No.
Muszę obrót dosłownie zrobić.
Czekaj.
A nie chcę obrócić na przepuście, bo jest kruche to. Już?
No, trzymaj.
Uwaga, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Dobra, wystarczy. Dobra. Pierwsze mamy za sobą. Teraz beczka. Ale to
Co?
fajnie to wyszło akurat. Równo i to się oparło na tym drugim. Dobra. Teraz beczka.
Beczka porzeczka.
Mhm.
Czekaj. Wyżej, niżej. Można się pogubić. Ty, Briana, to nie będzie za nisko?
No za nisko chyba.
To jeszcze co?
Chciałem sprawdzić. To jest taki kamień albo...
Ty, abyśmy to postawili na tym? Na mauzerze? Ile to będzie? 200 kilo? Dam tutaj ze dwie deski.
Boję się o te palety, kurde.
Nie bój się.
Tak?
Łe, gorsze rzeczy w robocie robiłem i chwalili.
To jest zakręcone, czy...
Co odkręciłem, żeby się tam te, wiesz co?
Cyfry? Dobra. To...
Te trocinioki, żeby się...
O, tam uwaga, żeby nam...